Cześć, witam bardzo serdecznie na moim kanale Aktywny Senior i zapraszam dzisiaj na ostatni, czwarty odcinek z naszej serii na bolący, sztywny bark. Są to bardzo proste, delikatne ćwiczenia, doskonałe dla każdego, nie tylko dla tych, którzy mają problemy z barkiem, ale również dla wszystkich, żeby jednak tą część waszego ciała trochę rozruszać, porozciągać. Także zapraszam dzisiaj na ostatni odcinek z naszej serii na bolący bark. Zaczniemy sobie w pozycji siedzącej. Możecie też stać. Ja będę siedzieć. Jeżeli to jest krzesło, to pamiętajcie, żeby usiąść na krawędzi. I teraz powoli będziemy przechylać głowę na boki. Zawsze próbuję łączyć ruch z oddechem, czyli wdech na jedną, wydech na drugą stronę. Powolutku wdech i wydech. Wdech i wydech. Jestem pewna, że ci, którzy kontynuowali całą serię od samego początku, czują teraz dużą różnicę, zakres ruchu w mięśniach szyi, mięśniach karku, tu, które są połączone z barkiem, już się poprawił, polepszył i nie czujecie tych mięśni aż tak spiętych. Ale tak jak wspomniałam na początku, są to doskonałe ćwiczenia dla każdego. Szczególnie dla osób, które wiedzą, że mają jednak tendencję do tego, że te barki, kark, szyja szybko sztywnieją, to wykonywać te ćwiczenia regularnie jako prewencja. Jeszcze po jednym razie w jedną i w drugą stronę wdech i wydech. Dobrze, teraz ruch barków. Oczywiście każdy na tyle, ile może, w zależności od tego, jaki ten zakres ruchu w stawie barkowym jest. Nie wiem. Drugie ćwiczenie, ruch już teraz ze stawu barkowego, powoli, na tyle, ale oczywiście macie tutaj zakres ruchu w waszych barkach. Dopasować do swoich możliwości. Pamiętajcie, żeby nie dochodziło do kompensacji przez wyciąganie głowy, ciągnięcie brody do przodu, czy przez przechylenie miednicy, bioder. Sylwetka jest cały czas w tej samej pozycji. To jest tylko ruch ramion w stawie barkowym. Wdech I wydech. Nic na siłę. Naprawdę. Nie próbujcie tu, gdzie jest mój maksymalny zakres ruchu. Nie. Robimy na tyle, ile czujemy, że jest ten ruch dla nas komfortowy. A najlepiej, gdybyście czuli, że możecie zrobić na trochę więcej, ale robimy na osiemdziesiąt procent. W zupełności wystarczy. Ci, którzy robią jako prewencję, mogą robić na sto procent. Wdech i wydech. Jeszcze trzy powtórzenia. Wdech i wydech. Ostatni raz. Super. Teraz ramiona już wyciągnięte do boku, łokcie lekko ugięte, nadgarstki jak zawsze zablokowane, także tu nie opadają nam dłonie. I próbujemy wykonać ruch okrężny całych ramion. To ćwiczenie nie tylko pomoże nam rozruszać staw barkowy, ale przez to, że mamy wyciągnięte ramiona, to jest to też ćwiczenie wzmacniające nie tylko, nie tylko bark, ale również mięśnie ramion. Wdech i wydech. Jeżeli poczujecie, że już mięśnie się zmęczyły, zróbcie mniej powtórzeń. Zróbcie sobie krótką przerwę i słuchamy swojego ciała zawsze. To jest najważniejsze. Kto jeszcze może, to ostatnie trzy powtórzenia. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Ostatni raz. Wdech i wydech. Świetnie. Lekkie pochylenie się do boku z rozluźnionym ramieniem. Świetnie. Teraz mamy ramię przed sobą i będziemy je próbowali przyciągnąć do siebie. Wdech, pozycja startowa i z wydechem próbujemy ramię kierować w stronę klatki piersiowej. Jeżeli zaobserwujecie, że następuje rotacja całej górnej części ciała, to zatrzymajcie ruch. Znowu chodzi o ruch ramienia w stawie barkowym. Wdech i wydech. Kto czuje, że jest ok, zakres ruchu jest troszkę większy, możemy tu dociągnąć ramię, z tym, że próbujemy już z wyprostowanym ramieniem, bez ugiętego łokcia. Wdech i wydech.
Może jeszcze dwa razy. Wdech i wydech. Ostatni raz na tą stronę. Wdech i wydech. Powoli rozluźniamy. To samo na drugą stronę. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I znowu, jeżeli czujecie, że możecie te mięśnie bardziej porozciągać, ale też nie na sto procent, to żeby w dalszym ciągu było tak na osiemdziesiąt procent maksymalnie. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Może jeszcze trzy powtórzenia. Trzy. Z uśmiechem na twarzy. <laughs> Dwa. Jeden. Super. Znowu rozluźnimy mięśnie ramion, mięśnie dłoni i unosimy ramię, próbujemy ugiąć łokieć i dłoń skierować do tyłu. Wdech i z wydechem ugięty łokieć. Zwróćcie uwagę, żeby nie odstawiać łokcia na zewnątrz, tylko żeby był jak najbardziej skierowany do przodu, tu w linii z barkiem. Wdech i wydech. Może będzie na wysokości twarzy, może będzie wyżej skierowany do góry, w stronę sufitu. Wszystko zależy od tego, na ile te mięśnie już są gotowe. Tu znowu ważne, osoby z pogłębioną lordozą, nie kompensujcie przez ruch bioder. Pilnujcie tego. Pracujcie nad mięśniami brzucha, uaktywnijcie je, tak żeby tu w tej części ciała nie dochodziło do żadnego ruchu. To jest tylko praca ramienia. Wdech i wydech. Możemy oprzeć jeszcze dłoń i lekko popychać ramię do tyłu, jeżeli już czujecie, że jesteście na to gotowi. Wdech i wydech. Może jeszcze dwa powtórzenia. Wdech i wydech. Opuszczamy. To samo na drugą stronę. Wdech i wydech. Ugięty łokieć, ramię. Tak jak mówię, może być niżej, może być wyżej. Im wyżej łokieć, tym bardziej pracują mięśnie górnej części ciała i oznacza to, że zakres ruchu w stawie barkowym jest większy, więc tu Zwróćcie uwagę, prawa, lewa strona. Czy ten łokieć jest mniej więcej w tej samej pozycji? Jeśli tak, to super. Jeśli czujecie, że jeden bok jest niżej, to zróbcie na, na tamtą drugą stronę dodatkowe jakieś trzy, cztery, pięć powtórzeń. Wdech i wydech. Ostatni raz. Wdech i wydech. Super. Rozluźnijmy mięśnie pleców przez lekkie przechylanie się na boki. To nie jest unoszenie barków, tylko praca w okolicy talii. Przechylamy się na boki. Świetnie. Kolejne ćwiczenie. Dalej w pozycji siedzącej na krześle. Teraz stopy, kolana bardziej skierowane w narożniki. Nie chcemy tutaj ruchu dolnej części ciała, więc tu, żeby ją ustabilizować, to stopy kolana ustawimy szerzej. Wasze lewe ramię z przodu, tak na wysokości barku, może być troszeczkę niżej. Znowu nadgarstek tu jest zablokowany. Łokieć lekusieńko tylko ugięty, tak żeby nie blokować stawu łokciowego, tylko jest lekko ugięty. I teraz już próbujemy nawet z lekką rotacją górnej części ciała, ale czujcie, że tu też pracują mięśnie ramienia, mięśnie klatki piersiowej i barku. Wdech i powoli wydech. Im bardziej wykonujecie skręt, zwróćcie uwagę, czy nie następuje kompensacja. Tu chcemy, żeby przeciwna stopa, kolano były cały czas w tym samym ustawieniu. Więc mimo że pracujemy tu nad lewą stroną w górnej części ciała, to również rozciągacie mięśnie po przeciwnej stronie, wewnętrzna część uda. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Możecie dwa powtórzenia, jak to może. Jeśli czujecie, że ramię już jest ciężkie, to jest to oznaka, że mięśnie mówią ok, wystarczy. Więc posłuchajcie swojego ciała. Dzisiaj wykonacie kilka powtórzeń, a systematycznymi ćwiczeniami ta liczba powtórzeń będzie się zwiększać, bo mięśnie będą się wzmacniały, nawet przy takim prostym ćwiczeniu jak to. Wdech i wydech. Pamiętajcie, żeby to się nie przechylać ani do przodu, ani na boki. Bez kompensacji. Sylwetka jest wyprostowana, to jest tylko rotacja i lekkie ciągnięcie ramienia, łokcia do tyłu. Wdech i wydech.
Może jeszcze dwa powtórzenia. Wdech i wydech. Rozciągamy mięśnie. Ostatni raz wdech i wydech. Teraz ustawimy stopy kolana na szerokość naszych bioder. Potrzebuję tu miejsce z boku. I będziemy znowu wykonywać ruch okrężny ramion, z tym, że teraz już taki pełny, jak największy. Wdech, zaczynamy z przodu, dłonie razem, do góry. I z wydechem powoli zakreślamy mniejsze lub większe okręgi. Mogą być ramiona z łokciami lekko ugiętymi lub wyprostowane. Im bardziej wyprostowane, tym wymaga to bardziej elastycznych mięśni, większego zakresu ruchu. Więc jeżeli czujecie, że tu już chcecie zatrzymać ruch, ugiąć łokcie i pracować w ten sposób. Znowu bez kompensacji, bez ciągnięcia głowy, brody do przodu, bez przechylenia się do przodu, bo ma się wrażenie, że ramiona są bardziej z tyłu, ale to jest tylko przez to, że zmieniamy ustawienie naszego ciała i jest to takie uczucie nie do końca prawdziwe. Wdech i powoli wydech. Wykonujemy na oba ramiona razem, więc od razu poczujecie, jak ten bark, z którym do tej pory były problemy, mięśnie były sztywne lub występował bar, ból. Więc jeżeli czujecie, że w, po drugiej stronie, która nie była zaafektowana, jest większy zakres ruchu, to przy tym ćwiczeniu wykonujcie taki sam na tą słabszą stronę z mniejszym zakresem ruchu. Wdech i wydech. Także dopóki tu nie poprawimy, powiedzmy, że w moim prawym barku jest mniejszy zakres ruchu, więc nie robię w lewym mocniej, tylko dokładnie tak samo jak w prawym. Wdech i wydech. Może jeszcze trzy powtórzenia. Wdech i wydech. Ostatnie dwa. Ostatni raz. Nie musi być nad głową. Czujecie sami, dopóki praca barków jest dla Was komfortowa i pozycja jest cały czas taka sama, wyprostowana. I opuszczamy.
Zanim zapomnę, nasza wirtualna piątka, przebijamy. Także mam nadzieję, że te ćwiczenia Wam bardzo pomogły. Zresztą wiem, że Wam pomogły, bo widziałam Wasze komentarze. Także bardzo się cieszę, że korzystacie z tych ćwiczeń i dajecie komentarze, piszecie komentarze, że są one efektywne. Sztywność mięśni w barkach, również w karku, w szyi znika, znika ból i czujecie, że zakres ruchu się zwiększa, że się poprawia, bo o to właśnie w tym wszystkim chodzi, żeby rozruszać nasze ciało. Tak jak zawsze Wam powtarzam, nasze ciało jest stworzone do ruchu, ale to musi być dobrze przemyślany i dobrze przygotowany ruch w zależności od wieku i w zależności od tego, jak bardzo jesteście aktywni. Także dziękuję Wam bardzo za wszystkie kciuki, za wszystkie komentarze. Naprawdę to jest mega, mega motywacja dla mnie, żeby dalej kontynuować ten kanał. Mam nadzieję, że już teraz będziemy bez żadnych zakłóceń w dalszym ciągu dla Was nagrywać regularne odcinki, tak żeby nie było już więcej żadnych przerw. <laughs> Mam nadzieję. Także trzymajcie kciuki. I bardzo, bardzo wszystkim dziękuję, którzy korzystają z płatnych podziękowań, korzystają z płatnych subskrypcji, dzięki którym macie dostęp do dłuższych wersji odcinków. I jeszcze raz wielkie, wielkie podziękowania dla wszystkich, którzy wspierają mój kanał na różnych poziomach wsparcia, bo to jest naprawdę, to już jest w ogóle mega, mega motywacja dla mnie, bo widzicie, że i uważacie, doceniacie te treści za bardzo wartościowe, że warte jest to waszej wpłaty miesięcznej na utrzymanie tego kanału i wsparcia mojej pracy przy tych ćwiczeniach dla Was. Także dziękuję Wam bardzo. Życzę Wam wszystkim miłej niedzieli, miłego tygodnia i zobaczymy się z kolejnymi już nowymi ćwiczeniami w następną niedzielę.